No i tak prawie poznałam Wersow. Wow. W selfie nie widać całego pałacu. Zrób mi zdjęcie. Czekaj, widać moje picie? Ta, ale już wszystko wypiłaś. Wiem, ale czy logo widać? A który to twój raz w Warszawie? Mój pierwszy. Ja już tu byłam tyle razy, że rachubę straciłam. <laughs> Znam to miasto jak własną kieszeń. A która dzielnica jest twoja ulubiona? Centrum, no, byle galerie handlowe były. Dobra ludzie, kto idzie ze mną do Vitkaca? A ciebie rodzice nie odcięli od kasy? No nie będę nic kupować. Zwiedzać będę. Ile jeszcze będziemy czekać na ten autobus? Spokojnie, poczekają na nas. Nie lubię się spóźniać po prostu. Jakby co, ja mogę Boltem dojechać? Ej, śniadanie jest od 7 do 10. To na którą idziemy? Ej, ja nie idę. Co? Ja idę do Bacon. A co to jest? To jest taka śniadanie. Wiesz co? I tak nie zrozumiesz. No, u nas na wsi po prostu nie ma takich rzeczy. Mieszkamy w 40-tysięcznym mieście. A mamy metro? Nie. A mamy Starbucksa? No też nie. Mówiłam, czyli wieś.